Witam Was serdecznie, Bartek Bohdan, PPCG Stock. W dniu dzisiejszym zapraszam Was na analizę spółki PKO. Jeśli chodzi o fundamenty, to zwykle korzystam z serwisu Biznesradar, natomiast tym razem zrobimy to trochę inaczej. Przyjrzymy się ostatniej rekomendacji domu maklerskiego BOŚ z dnia 24 listopada 2023 roku. Jest to już rekomendacja podana do wiadomości publicznej, także myślę, że spokojnie mogę pokazać Wam ten PDF z rekomendacją. Nie jest to długi raport, możecie go sobie podejrzeć. Jeżeli macie konto w BOŚ-u, zalogujecie się na to konto po przejściu do działu rekomendacji i w formie PDF-a taki raport możecie sobie podejrzeć. Raport, jak widzicie, został zrobiony dla kursu 137 zł 70 groszy i to, co od razu jest tutaj pogrubione, to wycena w horyzoncie 12 miesięcy i rekomendacja pokazuje nam cenę 201 zł 80 groszy. Poniżej są dane podstawowe, które sobie możecie zobaczyć i to, co nas najbardziej interesuje, no to oczywiście wynik odsetkowy netto, który jest odpowiednikiem przychodów ze sprzedaży dla spółek, które nie są bankami, instytucjami finansowymi. No i to, co jest istotne, to fakt, że mamy pokazany bardzo duży, jeśli chodzi o prognozę, wzrost przychodów odsetkowych za 2023 rok i również wysokie przychody odsetkowe, które mają być nawet jeszcze trochę wyższe niż w 2023 roku, w 2024 i 2025 roku. Ten znaczący wzrost przychodów odsetkowych oczywiście w dużej części jest związany z faktem, że Rada Polityki Pieniężnej podnosiła stopy procentowe, żeby zdusić inflację, a wyższe stopy procentowe to zawsze pozytywne przełożenie właśnie na wynik odsetkowy banków. Kolejną rzeczą, która nas tutaj bardzo interesuje, jest EPS i w 2022 roku zysk na akcję mieliśmy na poziomie 6 zł 54 groszy, a za 2023 rok ma on już skoczyć aż do 24-23 groszy, czyli prawie czterokrotnie wyższy zysk na akcję i w kolejnych dwóch latach również ma się utrzymywać na wysokim dwucyfrowym poziomie powyżej 22 zł. Rekomendacja domu maklerskiego BOŚ zakłada również korektę dywidendy, czyli wzrost współczynnika dywidendy, przepraszam, wzrost współczynnika wypłaty dywidendy z 50% zysku netto na akcję do 75%. Zrobiłem dosyć prostą kalkulację z uwzględnieniem tych danych, które znalazłem w rekomendacji. Prognoza zysku dla PKO, prognoza zysku netto na akcję w 2023 roku to 24 zł 23 grosze i odpowiednio 22,38 w 2024 i 22 zł 95 groszy w 2025. Dla współczynnika wypłaty na poziomie 50% Dawałoby to dywidendę 12 zł 12 groszy za bieżący rok i w kolejnych latach 11 zł 19 groszy i 11 zł 48 groszy. Ta wartość znacząco rośnie, jeżeli rzeczywiście zgodnie z rekomendacją PKO podniesie wskaźnik wypłaty do 75% i oczywiście KNF taki wskaźnik, taką rekomendację zaakceptuje. To by oznaczało, że dywidenda wzrośnie nam do ponad 18 zł w 2023, do prawie 16 zł 80 groszy w 2024 i 17 zł 21 groszy w 2025. I teraz zróbmy sobie pewne założenie. Kurs obecnie D-1 147 zł 30 groszy. I dla tego kursu przy wskaźniku wypłaty 50% stopa dywidendy wyniosłaby 8,22%. W 2024 roku 7,6% i 7,79% w 2025 roku. Dla stopy dywidendy ze wskaźnikiem wypłaty 75% stopa dywidendy przy wskaźniku wypłaty 75% rośnie nam do ponad 12% w bieżącym roku i odpowiednio ponad 11% w kolejnych dwóch latach. W raporcie jest rekomendowana cena dla PKO 201 zł 80 groszy dokładnie. Ja tutaj się pomyliłem, wpisałem 60 groszy, ale różnica jest tak znikoma, że nie ma to większego znaczenia. I w takiej sytuacji wypłata dywidendy zgodnie z prognozowanym zyskiem, stopa dywidendy dla wskaźnika wypłaty 50% wyniosłaby przy tym prognozowanym kursie z rekomendacji nieco ponad 6% w bieżącym roku, ponad 5,5% w kolejnych dwóch latach. Z kolei przy wskaźniku wypłaty 75% mamy ponad 9% w bieżącym roku i wyraźnie ponad 8% w kolejnych dwóch latach. A za 2022 rok stopa dywidendy, o ile pamiętam, była na poziomie 4,9%. Spółka wypłaciła 5 zł 42 grosze. Mamy znaczący skok zysku netto na akcję, znaczący skok wypłaconej dywidendy nawet przy współczynniku wypłaty tylko 50%. Mamy znaczny wzrost tej dywidendy, mamy bardzo dużą przestrzeń do wzrostu ceny, wynikającą po prostu z faktu wypłacenia prawdopodobnie bardzo wysokiej dywidendy w bieżącym roku i w dwóch kolejnych latach. Także to jest też jeden z głównych elementów wspierających wzrost kursu akcji i może się równie dobrze okazać, że ta cena z rekomendacji BOŚ-a na poziomie 201 zł 60 groszy jest nawet niedoszacowana względem tego, na jakim poziomie spółka faktycznie w ciągu kolejnych minimum 12 miesięcy, a do 2025 roku się zamelduje. Patrząc na wykres. Mamy tutaj w tle dosyć czytelną akumulację. W trzech zaznaczonych na zielono boksach oglądacie na spadku ceny wyraźne sygnały akumulacji i podwyższone wolumeny. Następnie zobaczycie ruch wzrostowy skorelowany z byczymi wolumenami. W tej fazie mieliśmy tutaj bycze wolumeny, tutaj mamy płaską korektę i jak widzicie od razu pojawia nam się wolumen korekcyjny. Znów mamy wzrost na byczym wolumenie, spadek na wolumenie korekcyjnym, akcent wolumenowy, pierwszy akcent wolumenowy, który się kończy i to jest dosyć częsta sekwencja, która się pojawia w VSA, mianowicie spadek na malejącym wolumenie, czyli typowa korekta, akcent wolumenowy, który jak widzicie nie zawsze jest skorelowany z taką modelową świecą VSA, ale pokazuje nam na wolumenie bardzo dużą aktywność kupujących. Skutkiem pojawienia się akcentu po korekcyjnym wolumenie jest kolejna zwyżka i znów mamy wolumen byczy, rosnący wolumen na wzroście ceny. Później mamy już przy dojściu, to się akurat zbiegło ze szczytem, z poprzednim szczytem, mamy na dojściu pod szczyt, pomimo zwyżki już delikatnie malejący wolumen, ale jak zobaczycie w dół, również na spadku mamy ten wolumen typowo korekcyjny. W tym miejscu pojawia nam się drugi akcent wolumenowy, który nam kończy korektę. Po tym akcencie wolumenowym mamy tą czarną szpulkę, którą zaznaczyłem strzałkami i jest to najniższy wolumen i brak podaży, czyli w tym przypadku mamy test i zwyżkę znów na byczym wolumenie, bardzo wyraźnie byczym wolumenie. Teraz prawdopodobnie, ponieważ wolumen mamy znacznie niższy od tła, prawdopodobnie pojawi się korekta pędząca, będziemy mieli okazję to zweryfikować i po tej korekcie pędzącej, jeżeli rzeczywiście ten wolumen będzie niski, a dodatkowo będzie mała dynamika przeceny, to będziemy mieli walor przygotowany do dalszej zwyżki i w takiej sytuacji analiza VSA dość czytelnie potwierdza nam to, co możemy wywnioskować z fundamentów i to, co zobaczyliśmy w rekomendacji od domu maklerskiego BOŚ. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie PKO lub przemyślenia na temat spółki, to zachęcam Was do zostawienia komentarza. Ja bardzo dziękuję za Waszą uwagę. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał PPCG Stock i dołączcie do naszego serwisu. Jedziemy po sukces. Cześć!